Podczas live'a żartobliwie powiedziałem, że mam kontuzję, pokazując rękę. Ale dosłownie minutę później zdjąłem ten opatrunek, krzycząc, że jestem niezniszczalny. Zamiast oglądać same szoty, oglądajcie kurwa całe live'y. Ale o prawą chodzi? A, to faktycznie, to jeszcze z prawą coś było. To zapomniałem. No dobra. To wchodzę do lekarza. Od razu mnie rozpoznał oczywiście, wiadomo, jestem sławny. No i mówię, że dzień dobry, chciałem zweryfikować stan mojej ręki prawej. Ona na mnie spojrzał i mówi do mnie, co za Bielskiego się obsrałeś? Jak zapłacisz, to ci wypiszę tą kontuzję. Ja mówię, że no nie, no że mnie ręka pobolewa i z racji takiej, że rękami zarabiam i nie, nie chodzi o walenie konia, no to nie chciałbym dopuścić do tego, żebym później przechodził wielomiesięczną rehabilitację, bądź nie wiem, po operacji jeszcze, żebym był, prawda? Ona na mnie patrzy, mówi, ta, ta, nie pierdol. Mówię, nie, no naprawdę, no boli mnie. Spojrzał na to rękę i mówi, możesz wracać do mieszkania. Ja mówię mu, że no nie, no, że chciałbym sprawdzić, czy jest wszystko ok. Zrobił mi prześwietlenie. Zapłaciłem pięćdziesiąt złotych ekstra. Spojrzał na to zdjęcia i mówi do mnie, to chcesz się bić czy nie? Mówię, no mogę. To wracaj do domu. No i tyle. Znaczy tak było w alternatywnej rzeczywistości, tak zupełnie poważnie to co... Ja wam powiem tak, ja od razu mówiłem, że mi się wydaje, że ta ręka jest na tyle sprawna, że bił się i tak na pewno będę, ale wolałem to zweryfikować, co by jakichś niespodzianek później nie było. Też chciałem się dowiedzieć od lekarza przede wszystkim, czy mogę tę rękę obciążać, a ja na treningach bazuję na tym, że szukamy takich naprawdę bardzo mocnych ciosów na worku. E, no, no nie ukrywam, jakby podobnie jak mój rywal, chcielibyśmy szukać nokautu. Chcemy bazować na dużej dynamice, na dużej sile ciosu, więc gdzieś tam mamy różne akcje takie przetrenowane, które mają dążyć do, te do tego, żeby tego rywala naruszyć. No i bijąc po prostu w małej rękawicy z całej siły na worek, ja tą rękę sobie delikatnie uszkodziłem, natomiast od początku podejrzewałem, że jest to po prostu zwykłe, mocne obicie, no ale dla jasności, żeby wiedzieć, w jaki sposób dalszym, jak, jak, jak w dalszych przygotowaniach robić, woleliśmy to u lekarza po prostu zweryfikować, żeby wiedzieć, czy możemy dalej tę rękę obciążać. No i oczywiście lekarz zalecił, żeby nie uderzać mocno, żeby przerzucić się na przykład na większe rękawice, które będą bezpieczniejsze. No i żeby robić okłady oraz pomyśleć o rehabilitacji.
Randomowers przesyła dwa złote i czternaście groszy.
Natomiast rehabilitacji robił nie będę, bo mi się nie chce.
Witam króla.
Yy, dzięki stary, witam. No i po prostu normalnie do walki wychodzę, nie? Nie jest to nic yy, strasznego.
Że luzik. Powiem wam tak. Nie bez powodu. Ja wiem, że niektóre pedały z siłowni zbroją się w mięśnie, żeby mieć większą siłę. Ale ja jestem prawdziwym Polakiem i ja robię masę na kiełbasie i burgerach, bo się trochę globalizacja zrobiła, jeżeli chodzi o trendy żywieniowe i amerykańskie dania doszły również do nas. I ja po prostu szukam sili w, siłę, sile, siły w masie. Nieważne, czy to będzie masa mięśniowa, czy masa tłuszczowa. My wchodzimy, kurwa, na Gragasa. Więc przestańcie mnie prześladować, że jem codziennie burgery, jem, bo lubię i jem, bo mam taki plan. Problem polega tylko na tym, że nie jest to plan mój i trenera, tylko tle, trener jeszcze o moim planie nie wie i prawdopodobnie dowie się niedługo, jak te szoty do niego kiedyś dojdą. Ale mam nadzieję, że jesteśmy tej samej myśli. O. Mi tam trener coś gada, że kurwa muszę mniej ważyć, że, że za ciężki trochę jestem, że brakuje szybkości w momentach niektórych, że tlen mi spierdala przez tą masę też. A ja mówię, no Rafciu jest groźny. Ła! I on wtedy załamuje ręce i kończy się dyskusja. <laughs> A. Nie no, żarty żartami yy, zdążę. Jakby mam do zrzucenia trzy kilogramy mniej więcej. Mam na to trzy tygodnie. Pi razy drzwi. Catering mam od środy już zamówiony, czyli jutro jest ostatni dzień takiej beztroski żywieniowej i wchodzę już na normalną dietę przed walką. Wczoraj było pięć. No bo brakuje mi pięć do wagi wyjściowej, a trzy do
Franz przysyła.